Nie lękaj się, Maryjo.
for you have found favor with God.
Znalazłaś bowiem łaskę u Pana.
Come,
Chodź.
you will conceive in your womb and give birth to a son, and you will call his name Jesus.
Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus.
How can this be, since I've been with no man?
Jakże to się stanie, skoro nie znam pożycia z mężem?
The Holy Spirit will come upon you, power from the Most High,
Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię.
and the Holy One
Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym.
Son of God,
Syn Boży.
Mary, even your cousin, has conceived a son in her old age, for nothing
Maryjo, krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego.
let it be done to me according to your word.
Niech mi się stanie według Twego słowa.